Witam Was w pierwszym odcinku serii Granatowo-Bordowi. Wszystko o Pogoni Szczecin. Podsumowania spotkań, zapowiedzi spotkań, transfery i wszystko inne, co dzieje się wokół klubu. Nowa seria. Będziemy podsumowywali sobie wszystko o portowym, moim szczecińskim klubie. Będą tutaj też między innymi wideo ze spotkań, różni goście z tych bardziej hitowych meczów. Także postarałem się tą serię urozmaicić, żebyście mogli oglądać jak najwyższej jakości materiały właśnie o Pogoni Szczecin i dowiadywać się wszystkiego, co po prostu w klubie się dzieje. Dzisiaj pierwszy odcinek, zajmiemy się obozem przygotowawczym. Pogoń Szczecin, Szczecin udała się do Turcji, do Belek, jak wiele innych polskich klubów. Tam Szczecinianie pracowali nad formą przed kolejną rundą rozgrywek w Ekstraklasie. Pierwszą kolejkę po powrocie zagrają ze Śląskiem Wrocław i sobie dzisiejszy film podzielimy na dwie części. Podsumowanie tej zimy, okresu przygotowawczego, a ta druga część to stricte przygotowanie do meczu ze Śląskiem Wrocław i moja zapowiedź do tego spotkania. A w kolejnym filmie już się skupimy na podsumowaniu właśnie meczu ze Śląskiem i zapowiedzi kolejnego spotkania z Radomiakiem Radom. Także myślę, że nie ma co przedłużać. Lecimy do filmu. Na samym starcie zajmiemy się obozem sparingowym, obozem przygotowawczym do rundy wiosennej, jaki portowcy przeszli w Turcji w Belek. Jeżeli chodzi o podsumowanie rundy tej poprzedniej, to ono na kanale już jest, jakiś czas temu je nagrałem, więc jeżeli chcecie posłuchać tego, jak podsumowuję niejako całą rundę ubiegłą Pogoni Szczecin, no to będzie link, słuchajcie, w opisie, a my już się skupimy na nowym. Nie będziemy mówili o problemach w defensywie, jakie były obecne w tamtym roku, ale będziemy mówili o zachwycającej ofensywie, która dała się poznać z bardzo dobrej strony właśnie w tych paru spotkaniach sparingowych w Turcji. Słuchajcie, przede wszystkim Pogoń zagrała, słuchajcie, cztery mecze, cztery mecze sparingowe. Wiemy, że miało być ich więcej, ale też parę spotkań było poodwoływanych z różnych względów. W każdym razie, słuchajcie, cztery mecze, cztery mecze bardzo ofensywne, sporo bramek postrzelanych. trzy zero z Pakis, e, potem trzy jeden z Pakis, tak, to były te takie dwa dziwne mecze rozgrywane jeden po sobie, dwie różne jedenastki. E, w każdym razie tam zachwycił Koulouris, Grosicki oczywiście z golami, w drugim meczu e, Paryzek i, i Korczakowski, a potem był remis jeden do jednego z Celi, a potem zwycięstwo. To takie najbardziej okazałe sześć jeden ze Szturmem Graz, no ale wiemy, że tam też to nie był pierwszy garnitur Szturmu, to był taki zespół troszkę, można powiedzieć, wymieszany, ale rzeczywiście ofensywa.
Działała niesamowicie, można być naładowanym pozytywnie. Myślę, że jeżeli gdzieś trzeba upatrywać plusów, to oczywiście duet Grosicki-Koulouris, bo oni tutaj w tej rundzie wiosennej, jeżeli Pogoń no, ma potencjalnie przywieźć Puchar Polski do Szczecina, będą po prostu kluczowi dla sukcesu całej tej operacji i dla jak najwyższego oczywiście miejsca w ligowej tabeli. Także spotkania sparingowe były dobre. Naprawdę można było zobaczyć też wiele popraw w grze defensywnej. I generalnie też tych bramek nie było straconych dużo, no bo to raptem trzy gole stracone na trzy mecze to też nie jest najgorszy wynik. Między innymi też Vahan Biczakczjan z rzutu wolnego strzelił gola. Być może warto by było tego wykonawcę stałych fragmentów zmienić, żeby Kamil Grosicki jednak oddał Ormianinowi te stałe fragmenty, więc parę różnych rzeczy się wyjaśniło. Myślę, że też na plus. E, drużyna pracowała, mamy też wiele mm, z vlogów, no powiedział, no można już powiedzieć memów z Jensem Gustafssonem, który mówił o pracy w obronie i tak dalej. No oby w końcu coś się poprawiło. Rzeczywiście widać, że drużyna nad tym pracowała, więc miejmy nadzieję, że już ze Śląskiem to pokaże. Także sparingi były naprawdę dobre. Jeżeli chodzi w ogóle o kadrę, bo tak jak powiedziałem, to była zima. Zima też się wiąże oczywiście z okienkiem transferowym. Jak wiemy, Pogoń nie wykonała żadnego ruchu w tym oknie. I to też jest dosyć elitarne grono, bo niezbyt wiele klubów nie kupiło nikogo. Kluby, które nikogo nie kupiły, Lech Poznań na pewno, Pogoń właśnie i Warta do pewnego momentu, bo pamiętam, niedawno przeleciała mi gdzieś przez Twittera informacja, że podpisali jakiegoś zawodnika. Także to jest bardzo elitarne grono trzech, dwóch klubików, które nikogo po prostu nie podpisały, ale sporo klubów e, piłkarzy oczywiście z Pogoni odeszło. Jak wiemy, była ta strata finansowa. E, o tym już troszkę się spóźniłem, żeby cokolwiek nagrać, także tylko w jednym zdaniu to tak e, napomknąłem. W każdym razie, jeżeli chodzi oczywiście o odejścia, Mariusz Fornalczyk, transfer, e, poza tym Rostami do L K S-u, Stipica do Ruchu Chorzów, Stolarski transfer, Stanisław Wawrzynowicz do Kotwicy Kołobrzeg, także tylko dwa definitywne transfery, trzy wypożyczenia, kadra uszczuplona. Myślę, że paru z tych piłkarzy będzie miało przyszłość w późniejszych sezonach, jak Rostami, bo myślę, że on po dobrej rundzie w L K S-ie może w kolejnym sezonie pełnić ważniejszą funkcję u nas w Pogoni. No ale jednak Stipica to, to może być po prostu jakby początek y, albo tułania się po wypożyczeniach, albo po prostu odejścia w kolejnym oknie transferowym. Tutaj Fornalczyk to jest na pewno uszczuplenie ławki, która też nie jest zbyt bogata, nie była zbyt bogata. Rzadko Pogoń miała kim reagować z ławki rezerwowych w meczach, a Fornal, mimo że on raczej biegał pod linię końcową, to jednak trochę tego dymu wnosił. No ale zobaczymy, jak sobie tutaj portowcy poradzą bez jednak kolejnego ofensywnego zawodnika. Wiemy za to, że wielu piłkarzy z Akademii ma w tej rundzie pełnić większą, ważniejszą rolę. Doskonale wiemy, jeżeli chodzi o Pogoń, jak wyglądają minuty u młodzieżowców. Nie są one zbyt duże, więc Korczakowski już dostawał w grudniu, pod koniec grudnia sporo szans i wiemy doskonale, że też paru piłkarzy z Akademii zostało powołanych, pojechało właśnie do Belek. Paryzek, już o nim mówiłem, strzelił gole. Poza tym właśnie powiedziałem o Korczakowskim, który grał dosyć sporo. Wędrychowski już wraca po kontuzji, Smoliński również wraca po kontuzji. Poza tym mi mamy jeszcze, słuchajcie, nowego obrońcę, który podpisał kontrakt, Bartosz Urbaniak, który podpisał swój profesjonalny kontakt z portowcami, także jest sporo młodzieży w ofensywie, też jest nowość, więc być może ten Fornalczyk po prostu już potrzebny nie będzie i postawimy na naszą szczecińską młodzież. To też jest oczywiście jakieś rozwiązanie, a w tym oczywiście w tej rundzie będzie mniej spotkań, bo odpadają eliminacje z Ligi, Ligi Konferencji, które oczywiście już były zagrane w tamtej rundzie, też w Pucharze Polskim to już w Pucharze Polskim to już są decydujące spotkania typowo, a nie jeszcze jakieś pierwsze, gdzie można było troszkę, powiedzmy, minimalnie zarotować zespołem. Także kadra jest uszczuplona, ale co najważniejsze, nie odeszli piłkarze kluczowi, bo nie pożegnaliśmy się ani z Wachflistem, ani z Biczakcianem, ani też przez chwilę ktoś mówił, Koulourisem pisało się, ale to oczywiście transfer po pół roku byłby trochę jednak dziwny z klubu. A że w kwestii transferów tak to wygląda. W kwestii kadry, tak jak powiedziałem, jest ona uszczuplona. Bramkarze to oczywiście Cojocaru, dalej Klebaniuk i Cholewiński. Na obronie będzie cały czas grał Cech z Malcem. Tutaj nic się nie zmieni, chyba że Loncar troszkę lepiej ze zdrowiem tutaj będzie wyglądał i będzie konkurencyjny jakkolwiek i wskoczy do zespołu, bo to na razie bardzo duże rozczarowanie transferowe, więc no liczylibyśmy pewnie wszyscy w Szczecinie, żeby ten zawodnik znalazł formę, znalazł zdrowie i w końcu na stałe, no chociaż w tej kadrze meczowej się pojawiał częściej. Mm, oczywiście Koutris, Lisowski, Borsz, Loncar, tak jak powiedziałem, i Urbaniak, który podpisał kontrakt, wypadło mi nazwisko wcześniej z głowy. W pomocy wiadomo Grosicki, Biczachczjan, Gamboa, Ulvestad, Gorgon, Kurzawa, Wędrychowski, Smoliński, Korczakowski, Przyborek. Mamy jeszcze Kroczka Dawida, Mateusza Kaczorka, Kaspra Gołębiowskiego i Kamila Jakubczyka. To są piłkarze, którzy mogą się przewijać przez zespół, którzy mogą znajdować się na ławce rezerwowych, którzy po prostu pojechali do Belek i którzy jak najbardziej mogą o pierwszy zespół rywalizować. Także ta młoda, świeża krew, młodzi gniewni wchodzą do Pogoni i myślę, że coraz częściej będziemy ich po prostu na boiskach Ekstraklasy widywać. I jeżeli chodzi o atak, oczywiście Koulouris, Zahović, Kulukowski i Paryzek. Tak, tych dwóch młodych ostatnich zawodników również będzie tutaj do ataku się powoli wbijało. Także Kadra jest bardziej odmłodzona i dopełniona akademią. Odeszli piłkarze tacy jak, no powiedzmy sobie, Stolarski, którzy nie grali, nie byli potrzebni, więc myślę, że dosyć dobra zima. Jeżeli wiedzieliśmy, że po prostu nikt nie przyjdzie, nie ma żadnych transferów, oczywiście okno dalej trwa, może czy nas Pogoń oczywiście zaskoczy, ale jak na razie o tym cicho i myślę, że bądź co bądź kadra jest dalej silna, tak jak powiedziałem, nie odeszli kluczowi zawodnicy i można dalej powalczyć o Puchar Polski. I oczywiście można też zagrać o trzy punkty ze Śląskiem Wrocław, bo teraz przechodzimy do zapowiedzi typowo tego spotkania. Śląsk Wrocław udał się do chorwackiego miasta Umag na swój e, przedsezonowy, przedrundowy e, obóz przygotowawczy zimowy i tam no, można powiedzieć, że zagrał z bardzo silnymi rywalami. Można nawet pokusić się o stwierdzenie, że w ogóle najsilniejszymi, jeżeli chodzi o spotkania e, klubów z Ekstraklasy, bo tutaj naprawdę były mecze z potęgami. Dynamo Zagrzeb, e, Hajduk Split e, i poza tym jeszcze R B Salzburg. Także spotkania z klubami, które co jakiś czas grają w Lidze Mistrzów, grają w topowych ligach, są dominatorami w swoich ligach. I tutaj Śląsk generalnie w tych właśnie spotkaniach nie wypadł najlepiej, bo wyciągnął tylko remis z Salzburgiem, przegrał z Dynamem, przegrał z Hajdukiem, ale generalnie to były mecze z pierwszymi garniturami, to były mecze na serio, można powiedzieć, dobrze przygotowujące do kolejnego sezonu. Poza tym jeszcze spotkania z K K K S Kalisz, tutaj już po powrocie do Polski na swoim stadionie, także jednak Śląsk zagrał jakiś sparring po powrocie właśnie z Chorwacji. Pogoń po powrocie z Turcji, wiadomo, tego meczu w Danii nie miała, u siebie też nie grała, żadnej gry wewnętrznej również nie grała, więc można powiedzieć, że Śląsk jest bardziej w jakimś rytmie meczowym, ale to oczywiście też jakiegoś większego znaczenia, myślę, nie będzie miało, bo to tylko mecz sparingowy i to z niżej o wiele notowanym rywalem. Także Śląsk miał przyzwoitą, jak najbardziej tutaj przyzwoity okres przygotowawczy z dobrymi zespołami w Chorwacji, jako jedyny polski klub w Chorwacji i będzie się mierzył z Pogonią jutro, dzisiaj, przepraszam, o siedemnastej trzydzieści na stadionie swoim. No właśnie, jak wyglądają wyjazdy portowców na stadion w, w, we Wrocławiu? Powiem Wam, że nie wygląda to najlepiej. Wszyscy pamiętamy tą porażkę dwa do zera z początku tego sezonu, ale to oczywiście u siebie. Wcześniej w tamtym sezonie też była porażka dwa do zera u siebie i jeszcze wcześniej było dwa do jednego właśnie na Tarczyński Arena. I generalnie, jeżeli chcemy doszukać się pierwszego zwycięstwa Pogoni w ogóle ze Śląskiem, to takowe miało miejsce w dwudziestym pierwszym roku, więc bardzo dawno temu. A jeżeli chcemy w ogóle zobaczyć wyjazdowe zwycięstwo Pogoni, to naprawdę jest to bardzo trudne, ale to bardzo trudne do odszukania, bo we Wrocławiu Pogoń zwyczajnie dobrze nie punktuje i może być naprawdę ciężko. Poza tym, że oczywiście Śląsk to Jest aktualny lider Ekstraklasy po bardzo dobrej rundzie z kimś takim jak Erik Exposito, który oczywiście jest wybitnym napastnikiem, Jacek Magiera, który stworzył potwora. E, wiemy, że ten mecz w Szczecinie no to było po prostu świetne spotkanie Śląska-Wrocław. Ja sam miałem okazję oglądać je z poziomu trybuny prasowej i powiem Wam, że po prostu Śląsk fenomenalnie wszedł w mecz, miał fenomenalnie nakreślony plan, doskonale Pogoń trzymał <laughs> daleko od swojej bramki, dał im rozgrywać piłkę, no ale ich kontry, ich podania z głębi pola i siła fizyczna, przygotowanie motoryczne do meczu po prostu było na o wiele wyższym poziomie. No, Śląsk aktualnie lideruje w polskiej lidze, ma bardzo dobrą rundę, Pogoń niedobrze sobie radzi właśnie w tych spotkaniach, ale kiedy jak nie teraz się przełamać, bo to jest nowy start, świeży start i wchodzimy w rundę wiosenną, mamy luty, początek tego wszystkiego i dlaczego by tutaj nie pojechać i spróbować zgarnąć trzech punktów. Jeżeli Pogoń chce jakkolwiek uratować ten sezon, to oczywiście musi tutaj spróbować zapunktować. Tak jak powiedziałem, duet Grosicki-Koulouris. Tutaj będziemy upatrywać bramek, tutaj będziemy upatrywać punktów, ale oczywiście wiemy też, że Cech i Malec potrafili grać dobre mecze w tym sezonie, bo przełom października, listopada do meczu z Rakowem, od meczu z Lechem Poznań, to był bardzo dobry okres Pogoni Szczecin, jeżeli chodzi o defensywę. Bardzo mało traconych bramek, bardzo dobre zachowania w defensywie, dużo zdobywanych punktów, więc Pogoń jest w stanie grać z dobrymi rywalami, e, dobre mecze. Raków się przypomina i oczywiście Lech Poznań, nawet Legia Warszawa, bo to oczywiście bolesna porażka e, z warszawiakami, którzy grali w dziesiątkę, ale bądź co bądź e, potrafili strzelić e, trzy bramki i to dobrze wyglądało do pewnego momentu, więc Pogoń z dobrymi rywalami radzi sobie paradoksalnie czasem lepiej niż z tą niższą częścią tabeli, a poza tym Pogoń również radzi sobie o wiele lepiej, jeżeli chodzi o wyjazdy, niż o stadion imienia Floriana Krygiera, bo na swoim obiekcie tych punktów zbyt wielu nie zbiera, dużo po prostu ma wpadek, tak jak z, mm, ze Stalą, tak jak z Wartą Poznań, a na wyjeździe właśnie punktuje bardzo dobrze. Jest w topce, jeżeli chodzi o punktowanie na wyjeździe w lidze. No i jeżeli Cech i Malec potrafią wejść na swój poziom z tamtych dwóch bardzo dobrych miesięcy, a Koulouris z Grosickim przełożą formę właśnie ze sparingów na to spotkanie ze Śląskiem i przy odrobinie szczęścia, myślę, że jak najbardziej będzie w stanie tutaj Pogoń ugrać trzy punkty.
Jestem optymistą, jak najbardziej, ale też początkowo musimy być optymistami, bo po prostu nie widzieliśmy jeszcze żadnego spotkania o punkty, żadnego spotkania poważnego w Ekstraklasie i na razie to jest tylko i wyłącznie gdybanie, bo sparingi, jak wiemy, nigdy niczego e, tak naprawdę nam nie pokazują. Doskonale pamiętam przykład z innej ligi, Chelsea, która w lato sprawowała się niesamowicie, strzelała mnóstwo bramek, grała fenomenalnie w sparingach, a w lidze aktualnie są poza pierwszą dziesiątką w Premier League, więc Pogoń Szczecin i te sparingi, to wszystko może pójść w różne strony, tak samo jak w przypadku Śląska Wrocław. Po jednej rundzie może być druga gorsza. Wiemy też, że Pogoń w tamtym sezonie miała słabszą pierwszą rundę, byli pesymiści, jeżeli chodzi o osobę Jensa Gustafssona, tak jak teraz są, a jednak w drugiej połowie sezonu były duże zwycięstwa, było dużo bramek, były takie mecze jak pamiętam z Legią Warszawa, były pewne zwycięstwa ze słabszymi rywalami, jak na przykład ostatnia kolejka i cztery zero z Radomiakiem, więc jak najbardziej pojawiały się pewne zwycięstwa i to się po prostu wszystko poprawiło. I dlaczego, dlaczego może tym razem będzie tak samo? A Śląsk zobaczymy, czy też podtrzyma swoją dobrą formę z pierwszej połowy sezonu i czy dalej będzie tym liderem, czy jednak może wypuści tą pozycję. Wiemy, że depcze im po piętach Jagiellonia, też tam się zbliża Legia i Raków, Lech Poznań bądź co bądź. No i gdzieś tam jest jeszcze, jeszcze oczywiście Pogoń na szóstej pozycji, ale to raczej będzie walka o top pięć, top cztery. I oczywiście jak najdalsze zajście w Pucharze Polski. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Nakreśliłem Wam, jak wyglądał okres przygotowawczy Pogoni Szczecin i troszkę powiedziałem Wam o historii spotkań ze Śląskiem, no bo to ostatnie zwycięstwo w dwudziestym pierwszym roku napawa troszkę no, nas trochę takim złym samopoczuciem przed tym meczem, no ale wierzmy, że będzie dobrze. W kolejnym filmie podsumujemy sobie właśnie to, co dzisiaj zobaczymy na Tarczyńskiej Arena i mam nadzieję porozmawiamy sobie już z jakimś gościem o spotkaniu z Radomiakiem Radom, które będzie kolejnym meczem Pogoni i drugim wyjazdowym, bo Pogoń u siebie pierwszy mecz w nowej rundzie zagra dopiero z L K S-em Łódź. Na tym spotkaniu się pojawię i również w kolejnych filmach tych my portowcy granatowo-bordowi będą się pojawiały wideo różne moje kręcone przeze mnie, które możecie znać z vlogów, które się pojawiały na kanale, z trybuny prasowej. Także dziękuję Wam za oglądanie. Piszcie swoje przewidywania dzisiejszego ważnego, bardzo ważnego spotkania w Ekstraklasie i do zobaczenia, do usłyszenia. Granatowo-bordowi. Cześć!